To miał być zwykły wieczór z influencerami. A zamienił się w najbardziej poruszający moment całej gali. Kiedy zabrzmiała znajoma melodia i Doda wkroczyła na scenę, nikt nie krył łez. To był hołd dla Tomasza Jakubiaka, którego nie da się zapomnieć. Podczas gali Sibloges dwa tysiące dwudziesty piąty rok wśród blichtru, uśmiechów i błysków fleszy wydarzyło się coś, co na długo zostanie w pamięci obecnych. Pośród rozdania nagród i prezentacji twórców internetowych pojawił się wyjątkowy performance, który był niczym cichy krzyk serca. Pożegnanie człowieka, który przez lata był uosobieniem pasji i serdeczności. Mowa o Tomaszu Jakubiaku, znanym kucharzu, jurorze MasterChef Junior, autorze programów kulinarnych i przyjacielu wielu. Jego historia zakończyła się zbyt wcześnie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zdiagnozowano u niego rzadki nowotwór jelita cienkiego i dwunastnicy. Walka z chorobą była długa i kosztowna. Tomek poddawał się licznym terapiom, wyjechał z rodziną do specjalistycznej kliniki w Izraelu, a nawet wydał książkę, z której dochód przeznaczony był na leczenie. Pomimo wszelkich starań jego stan zdrowia ulegał pogorszeniu. Odszedł otoczony wsparciem fanów, rodziny i przyjaciół. Jedną z osób, która szczególnie mocno przeżyła jego odejście, była Daria Ładocha, wieloletnia przyjaciółka Tomasza. Gdy sześć lat temu zmarł jej ojciec, to właśnie Jakubiak był przy niej. Teraz role się odwróciły, to ona żegnała jego. Od śmierci Tomka nie potrafiła znaleźć słów. W mediach społecznościowych zamieściła czarną planszę. Milczenie, które mówiło więcej niż jakikolwiek post. Na gali Sibloges, podczas wręczania pierwszej statuetki, Daria weszła na scenę z niezwykłym zamiarem. Jej słowa wstrzymały oddech publiczności. Dobry wieczór Państwu. Pięknie wyglądacie, to dopiero początek tego wieczoru. Ja będę miała przyjemność wręczyć pierwszą statuetkę. Wręczę ją w dosyć nietypowy sposób. I osobie, która nauczyła mnie przede wszystkim odwagi, tego, że nie należy się bać. Powiedziałam, że to zrobię mojemu przyjacielowi Tomkowi. W tym momencie zabrzmiała melodia, podkład do utworu Dwie bajki Dody. Daria zdjęła buty, zaczęła śpiewać. Po chwili na scenie pojawiła się sama Doda. Obie kobiety, widocznie wzruszone, wykonały wspólnie piosenkę. Dorota nie powstrzymała łez. Publiczność wstała z miejsc. To nie był show, to było pożegnanie, wyznanie miłości, gest odwagi i bólu zarazem. W opisie do nagrania z występu Daria napisała: Pokonywanie lęków to sztuka życia. Ale nie będę kłamać. Bardzo się bałam przed tym występem, ponieważ wymyśliłam to sobie dokładnie we wtorek. Obiecałam to kiedyś Tomkowi. Tomuś, to jest właśnie moje pożegnanie. Kiedyś jeszcze się spotkamy. Wzruszający moment zyskał tysiące wyświetleń w internecie. Komentarze widzów przepełnione były wdzięcznością i uznaniem dla odwagi obu kobiet. Fani Jakubiaka podkreślali, jak wielki wpływ miał na ich życie. Inspirował, dawał radość, zarażał pasją do gotowania i do życia. Jego śmiech, energia i dobroć pozostaną na zawsze w pamięci tych, którzy mieli szczęście go znać osobiście lub przez ekran. To pożegnanie było inne niż wszystkie. Ale może właśnie dlatego było tak prawdziwe. Jeśli poruszyła Cię ta historia, zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał i podziel się tym filmem. Bo takie gesty przypominają, że nawet po śmierci można zostawić po sobie coś pięknego. Dziękujemy Ci, Tomku.